Witam Państwa dnia szóstego, mamy siódmą trzydzieści we wtorek i zobaczmy, czy będę pierwszy na śniadaniu. Jeszcze dokładniej pokażę, chociaż się mega śpieszę. Słodycze wziąłem, bo kusiły. Dwa jajka, tutaj mamy jeszcze ogórasa. No i trzy osoby. Smacznego. To mi się podoba. No tu na szczęście rowery mogą. Tam mamy jeszcze tor saneczkowy. A teraz schody. Ponad dwieście czterdzieści kilometrów za mną, góra również i znajdujemy się pod skocznią imienia Stanisława Marusarza Orlinek. Jest to osiemnasta w kolekcji. Tam mamy dziki wodospad, ale ja nie mam czasu, pędzę na pociąg, który jest i tak opóźniony dwadzieścia pięć minut, a ja też jestem opóźniony <laughs> dziesięć. Proszę Państwa, damy radę. Damy radę. Wow, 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 wow. Hotel Gołębiewski. Pionowa ściana. Nie zdążę na ten pociąg. Zdjęcia zobaczycie na Instagramie, link w opisie. Wujku Google, ufam ci! Kurczę, chyba dobry wybór, bo tam mamy w dół. Zjechałbym pod górę, a tu już mamy z górki. W oddali zbiornik Sosnówka, a mi zostało pół godziny na peron, pociąg opóźniony pół godziny. dziewięć minut po odjeździe, ale jest opóźniony trzydzieści minut wciąż. piętnaście minut do opóźnionego pociągu, tam mamy już peron. Tego wejdziemy sobie do Biedronki, bo nic już nie mam w plecaku. Ale nawala dzisiaj z południowego zachodu wiatr, a my stoimy przed wieżą osiemset dwudziestą ósmą w Piechowicach. Kilka razy przejeżdżaliśmy, o Boże, ale wywiało przez Piechowice, ale zawsze jakoś tą wieżę omijałem. Albo było ciemno, Albo właśnie przez krzaki nie widziałem i ominąłem. No nie dziwić się, jak kiedyś w Szczytnie ominąłem też wieżę, która była cholernie widoczna. Proszę Państwa, dwa bileciki. Najpierw nie, to jest czwarty. Tak samo wyglądają, ale chwycimy dobry. Trzeci, trzeci, dziesiąty bilet Euro Nysa. Ticket koleje dolnośląskie. Ważne dzisiaj za czterdzieści złotych plus dziesięć złotych na rower. Fajny bilecik, proszę Państwa. Możemy sobie objechać tutaj okolice Trójstyku, czyli dojechać aż do Budziszyna w Niemczech, zwiedzić Żytawę. W Libercu i Gorlitz mamy darmową komunikację miejską, więc zarąbiście. No i bilet ten w Polsce jest ważny od Bolesławca na zachód i od Jeleniej Góry na zachód. I Porębie dwanaście minut przesiadki było, ale Liberec na nas czeka. Tyle rowerów na Czechy.
Szklarska Poręba.
trzydzieści minut zlikwidowaliśmy dwadzieścia trzy minuty. siedem minut opóźnienia. Liberec witam. Jedzie. Dobiegłem. Zostawiłem rower tam. Wręcz dziesięć minut pieszo w dół. Trzeba się sprężać. Bo plecak też. Bardzo nieodpowiedzialne zachowanie. Ale jest, że tak powiem, w krzakach. Doszedłem. Udało się. Kompleks numer szesnaście w kolekcji. Teraz ją można w pełni zaliczyć. Tam jeszcze mamy stację z wieżą widokową bodajże. A ja biegnę, proszę Państwa, do roweru. Bydgoszcz. Ja pierdzielę. Kolka mnie złapała. Fantastyczny widok. Szczególnie tam bliżej. Na Liberec, bo jest położony ładnie w dole. Zdobyłem ją dla Was. Więc chyba łapeczka w górę się należy, a teraz zostało mi trzydzieści dwie minuty do pociągu. Zobaczymy, jak te tramwaje jeżdżą. Jak nie, to, to rowerem jest tam dwadzieścia parę minut. O kurczaczki. Ale widoczki. Witam na draży, a tu jaka piękna taksóweczka. No chciałem tak zdawać prawko. Kibelek za dwa złote. Zittau, czyli Żytawa, Niemcy. Na nas tupiste funf. Jeszcze tym nie jechałem. A jak na niego popatrzyłem, to zawsze się chciałem nim przejechać. Na dzwon i idola mamy właśnie tutaj ten bilet. Bardzo fajny kibelek. Pyk. W Niemczech dzwon. A idol czeski. I lecimy tu! A stąd rowerem na Żytawę. Po drodze Trójstyk.
Odjechał. Znajdujemy się w Hradku. Nad Nysą oczywiście. I kurde wyją syreny. Coś się dzieje. Jest niepełna godzina, bowiem trzynasta pięćdziesiąt trzy. Ciekawe. Piękne widoczki. Kurwa. To nie jest Hradek. To jest Chotynę. Ja pierdzielę, stację przed wysiadłem. No trudno, będzie się trzeba pomęczyć. A coś mi nie grało na tym telebimie. Jakiś zameczek jakby. Fajny zjazd. Z dworca. U mnie to, że cały wagon wysiadał, a Hradek to jest ostatnia stacja przed granicą. No i wysiadłem, ale to nic, to jest, proszę państwa, cztery kilometry. To się zrobi. Proszę mi powiedzieć, co to jest? Jesteśmy chyba na takim rynku w Hradku. A, to musi być rynek. Proszę bardzo. Jeszcze kościół. Ryneczki u Czechów mają coś w sobie. Przepiękne. Fajny kościółek. Restauracja konia. A my lecimy na Trójstyk. Section! Przed państwem Krystyna. A my wzdłuż Nysy tą drogą polecimy na Trójstyk. Nie przejdziesz do Niemiec, a tam nawet Austrię mamy już. I teraz sobie wlecimy do Polski, do Biedroneczki pewnie jeszcze. Jeszcze troszkę informacji. Kiedyś tutaj był mostek, można było sobie przejść. Teraz zabiegają, żeby go wybudowali. A przy Trójstyku Pan Jezus. Proszę bardzo. Król i Pan naszych dziejów. Niemcy też mają krzyż, a u Czechów brakuje. A, nieładnie. My lecimy do Biedronki, proszę państwa, jest dwieście metrów stąd. A tutaj mamy jeszcze taki kloc na pamiątkę. Miałem jechać do Bogatyni. Ogólnie inna trasa miała być, miałem tu być o szesnastej, jest czternasta trzydzieści. Biedroneczko moja, jesteś mi bardzo potrzebna, bowiem sklepy dzisiaj w Niemczech są zamknięte. Jest bowiem, proszę państwa, trzeciego października święto narodowe w Niemczech. Więc nie wiem, czy ja mam szczęście, czy mam pecha. Rozpoczynaliśmy podróż ze świętem w Czechach, a teraz mamy święto w Niemczech. Deutschland! Trabant! Niesamowite!
Lecimy na rynek. I kolejna jak w Ołomuńcu. Wszystko, proszę Państwa, pozamykane, tak jak mówiłem. A my podjeżdżamy pod ratusz w Żytawie. Mamy jaki przepiękny. Jezuniu! Mamy trzy flagi, zdjęcia oczywiście na Instagramie. Fajny hotelik, fajne tutaj kamieniczki kolorowe. Taki plac. Jedynie kebaby otwarte dzisiaj. Jutro tu wrócimy. Johannes Platz, proszę Państwa. Kierujemy pod wieżę ciśnień i na pociąg. Czy jest trochę mała zmiana planów, bowiem piętnasta dziewięć jechał w sumie taki przedostatni pociąg, tam gdzie chcieliśmy jechać pod skocznię narciarską. Dlatego lecimy od razu zameldować się na hotel. Jest trochę wcześniej pociąg, już za piętnaście minut. Zostawić ten ciężki tobół i może jeszcze się uda pojechać pod tą skocznię. Bo jutro, proszę Państwa, zimno. Trzeba korzystać. Na pewno też będzie dosyć parno wieczorem, bowiem od dwudziestej będzie burza. Kurczę, kolejny taki. Podobają mi się te kościoły. A właśnie jest taki ee, styl, taki kolor jak katedra w Kolonii. Wieża ciśnień numer osiemset dwadzieścia dziewięć, ale bydle. Niesamowita jest. A mi zostało osiem minut do pociągu według planowego odjazdu. Dworzec w Żytawie. Autobusowy i kolejowy. Mamy fajny parking dla rowerów. I to chyba mój, bo za cztery minuty odjazd, a żadnego innego tu nie ma. Pojechały. Witam Państwa. O, tu jest napis. Mamy tutaj nocleg, jest szesnasta siedem. O siedemnastej stąd mam pociąga. E, Tam jest komunikacja zastępcza, chyba jeszcze muszę to obczaić. No, ale chyba siedemnasta bez problemu będzie pociąg. Podjedziemy sobie dziesięć kilometrów, żeby no mimo y, tego małego plecaczka się nie męczyć. No i stamtąd y, ogarniemy sobie dwie wieże ciśnień, więc kolejna zmiana planów, po żadną skocznię nie jedziemy. Pod skocznię pojedziemy sobie jutro z rana, bo mamy fajne, fajne połączenie przez Żytawę. Potem znowu wrócimy do Żytawy, no ogólnie będziemy krążyć. Na miejscu zdejmujesz taką gumkę i wpisujesz kod. Reakcja na pokój na żywo.
Konkrecik, no. Albo od razu room tour zróbmy. Dwa łóżeczka, jedno pościelone. Taki widok. Yy. Ładny, kurde, jakby pałac. Mamy stoliczek, krzesło, dwie filiżanki, pyk, telewizor. O, na zapas. O. No. Nie ma. Nie ma, ale jest lodówka. Konkret, konkret, proszę państwa. Wieszaczki, gdzie tu się... Tu. Ło! Prysznic. Fajno. Kibelek. No. Jest... Ło! Jest suszarka. Ale nie ma języka polskiego. Ręczniczki, tylko mały kosz. Ale to chodzi. To kto to zostawił otwarte? No co za debil się skrapla. A telewizor, proszę państwa, znanej firmy oczywiście. I tu mam jeszcze taki kosz. Działa? Działa! Mój pokój to trzysta pięć. Lecimy na pociąg. Życu? Kościół Świętego Karola Boromeo. Kurczę, na dworzec mam trzy cztery minuty z hotelu. Koleje dolnośląskie. Se popyla na Liberec, połączony z Trilaxem. Kościół z ratuszem, w którym jest muzeum. Nie minęło dziesięć minut, a my już wjeżdżamy zaraz, za kilometr do Czeskiej Republiki. siedemnasta dwadzieścia cztery. Byliśmy w czeskiej Lipie, a jest jeszcze Krasna, widzicie? Wjeżdżamy do Czech. Kurczę, zapomniałem, w jakim jesteśmy okręgu. Chyba w Rumburku po prostu. Popatrzcie na rejestrację. Drugie jest U! Luzickie Namysty. No ale piękne te kamieniczki. W Czechach mamy pełno kościołów, kościelików, kaplic. Bardzo ładne są. Mamy to. Ustecki kraj. Usunęli znak, ale wjeżdżamy do Niemiec. Wieża Bismarcka. Podobno mamy w Szczecinku. I dosłownie leży na granicy. osiemset trzydziesta wieża w Neugersdorf. Nazywa się Lautex. Kolejny taki kościół, choć tylko w połowie.
E, no to musi być wieża ciśnień. osiemset trzydzieści jeden. A tu jeszcze taki mamy stadion. osiemset trzydzieści dwa, wciąż to samo miasto. osiemnasta czterdzieści, czyli dokładnie po dwudziestu minutach od ostatniej wieży ciśnień wjeżdżamy już do Czech i widzę, że tu jest dużo lepszy internet, tutaj szybciej łapie nawet w Niemczech jeszcze czeską sieć. Do Kauflandu jeden kilometr, tam się udamy na zakupy, no bo w Niemczech wszystko pozamykane. Mamy ten sklep, który bodajże w tym tygodniu otwierają w Świnoujściu, a tam już nadciąga burza. Taki mini park handlowy. Drugi raz w życiu jestem w czeskim Kauflandzie. Jest bardzo dużo croissantów, takich na przykład mini z borówką, mamy z morelą. Z morelą myliśmy, z borówką to, to, to sobie wziąłem to, borówka wanilia, malinowy sen. To jest pięćdziesiąt procent taniej z trzydziestu pięciu na siedemnaście pięćdziesiąt. I tutaj takie tiramisu, nowy smak. Kuruzo, to, to, to często w Netto było w Polsce. Pyk, to znamy, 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 a tych nie znamy. Hmm, hmm, hmm. Na promocji od dwudziestu do trzydziestu. Znowu po wyjściu z Kauflandu widzimy burzowe chmury oraz lunie. Znaczy pewnie jeszcze z godzina. Jakiś psotek mi włączył światełko. Dobrze, że mam dobry wzrok. Znalazłem kolejny ładny kościół oświetlony. Do tego dworzec autobusowy, fajne tablice zieloniutkie. A tu zaczyna, proszę Państwa, kropić, padać z tej chmury. Ja mam pięć minut jeszcze do hotelu. Jaki widok dla Was mam na zakończenie dnia. Co się dzieje? Ludzie! Ale wichura jest.